Rihanna chwali się dzieckiem na Instagramie. Fani z zachwytu. Wygląda zupełnie jak tata. Rihanna pokazała dziecko Rihanny chyba nie trzeba nikomu przedstawiać. Jej przeboje wciąż podbijają serca klubowiczów. Można także usłyszeć ją w rozgłośniach radiowych. Chociaż los obdarzył trzydziestoczterolatkę niesamowitym głosem, Rihanna zrezygnowała z kariery w show biznesie, chcąc skupić się na rozwijaniu swojej marki, by z większą korzyścią sprzedawać odzież i kosmetyki. Rihanna jest zakochana w raperze A P Rockim. Ich związek zaowocował narodzinami dziecka trzynastego maja B R. Wygląd chłopczyka do tej pory owiany był tajemnicą. Ostatnie zdjęcia udostępnione przez gwiazdę pokazują, do kogo jest podobny. Co więcej, Rihanna zaprosiła fanów do obserwowania profilu chłopca na Instagramie. Co oznacza, że jeszcze nie raz będziemy mogli go zobaczyć. Fani Rihanny nie mogli przestać się zachwycać chłopcem. Od razu zauważyli, że urodę w głównej mierze odziedziczył po swoim tatusiu. Co za maluch! Ma śliczny uśmiech. On wygląda zupełnie jak tata. Jeden z najpiękniejszych i najsłodszych prezentów gwiazdkowych, piszą fani. Rihanna i A P Rocky przyjaźnili się przez wiele lat. Chociaż doszło między nimi do dziwnych sytuacji. Każda z gwiazd nieustannie podążała swoją drogą. Riri znalazła miłość w objęciach przystojnego bogacza, a raper związał się z Kim Kardashian. Ostatecznie los znowu splótł ich ścieżki, lecz prasa dowiedziała się o tym na samym końcu. Bo obydwoje skutecznie ukrywali związek przez dwa lata. Po raz pierwszy pokazali się razem na Met Gali w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, gdy przed obiektywami aparatów obdarzała się czułością. Ponoć ich pierwsze romantyczne spotkania miały miejsce tuż po rozstaniu artystki z miliarderem Hassanem Jameelem. Paparazzi przyłapali ich pod jednym z hoteli w Nowym Jorku. Para nie wychodziła z niego przez kilka dni, ciesząc się swoim towarzystwem. Później pokazywali się coraz częściej w różnych miejscach publicznych. Jednak wciąż nie było pewnym, co właściwie ich łączy. Niedługo potem okazało się, że Rihanna jest brzemienna i to właśnie Rocky jest ojcem jej dziecka. Gwiazda nie ukrywała, że obydwoje nie planowali rodziny, ale biorą pełną odpowiedzialność za swoje czyny, ponieważ nie dbali o zabezpieczenia. Nie mogę powiedzieć, żeby ta ciąża była planowana, ale nie robiliśmy też specjalnie niczego, by jej uniknąć. Nie wiem, kiedy mam owulację, nie kontroluję tego wszystkiego, co się we mnie dzieje. Po prostu miło spędzaliśmy czas. A potem pojawiły się te dwie kreski. Nie zwlekałam ani chwili. Natychmiast zawołałam A P do łazienki i pokazałam mu test.
Następnego dnia byłam już na wizycie u ginekologa. I tak zaczęła się ta podróż, wyznała szczerze Rihanna na łamach Vogue'a.